Historia miasta i gminy Siewierz zgromadziła już wiele ważnych nazwisk osób, którym udało się zaistnieć dzięki różnorodnym talentom.
Przygoda z pływaniem zaczęła się no, trochę czasu temu. No, zacząłem pływać y, wyczynowo od czwartej klasy podstawówki, a normalnie tak, na, na treningi niewyczynowo jeszcze nie myślałem o przyszłej karierze. To od sześcio-czterolatków, gdy zacząłem pływać, y, chodzić na dodatkowe zajęcia z pływania.
Dzień powszedni sportowca jest wypełniony niemal od świtu do zmierzchu.
No mój dzień zaczyna się oczywiście od wstania, zje-, zjedzenia śniadania, pojechanie z rodzicami albo z, z tatą, mamą, w zależności kto mnie zawozi do szkoły. Yy, potem zaczynam trening od siódmej do dziewiątej, około dwie godziny, zazwyczaj trochę to mniej, żeby jeszcze zdążyć na lekcję. Yy, następnie idę właśnie na te lekcje osiem dziewięć godzin, bo to dość dużo jest, bo teraz w gimnazjum więcej obowiązków niż w podstawówce. Następnie znowu trening dwie godziny, może czasami trochę mniej, więcej, w zależności jaki okres przygotowawczy jest. Yy, no i potem wracam do domu. No, dwa razy w tygodniu mam dodatkowe lekcje, żeby tam no, nie być takim no, nieukiem czy coś, żeby mieć jakieś dodatkowe zajęcia z niemieckiego i z angielskiego. No potem mam jakieś tam, uczę się na testy, jakieś kartkówki, jak to każdy uczeń ma. No i spać oczywiście wcześniej, bo następnego dnia znowu trzeba rano wstać. No.
Żeby móc tak intensywnie trenować, konieczne było podjęcie trudnego wyboru.
Miałem decyzję do podjęcia trzy. Jedna decyzja była taka, aby zostać w szkole tutaj w Siewierzu, w klasie sportowej i już przestać w ogóle pływać, zapomnieć o tym, albo pójść do klasy zwykłej, pływać może trzy razy w tygodniu, ale tak już nie wyczynowo, tak normalnie, pojedynczo, jakieś tam, z jakim, jakieś zajęcia normalne, albo po prostu przejść tam, gdzie teraz jestem, czyli do Dąbrowy Górniczej i pływać normalnie, wyczynowo jedenaście dziesięć treningów tygodniowo, czyli no już tak na poważnie.
Ciężka i wieloletnia praca Kacpra została nagrodzona wieloma osiągnięciami.
Dyplomów jest sto sześćdziesiąt trzy, medali sześćdziesiąt sześć, <laughs> pucharów dziewięć i statuetek siedem. No, ostatnio liczyłem po ostatnich, os-, po ostatnich zdobyczach. No, jednym z najważniejszych medali jest ten medal właśnie za pierwsze miejsce Mistrzostw Polski i statuetką, tą zdobyczą ostatnią jest za zajęcie drugiego miejsca na lig-, Lidze Klubów Śląskich, y, na stu dwudziestu zawodników drugiego miejsca.
Zgromadzenie takiej kolekcji trofeów nie byłoby możliwe bez pomocy rodziców.
Trochę kilometrów do tej Dąbrowy jest, więc muszą jakoś sobie Yy, tam ułożyć dzień, żeby właśnie mnie zawieźć, przywieźć. Yy, no, dofinansowanie od nich, bo sprzęty różne, nowe, nowe stroje kąpielowe, które ostatnio weszły, też nie są tanie. No i ogólnie trener też mi dużo pomaga, bo w sumie bez niego, bez jego pomocy, bez jego treningów, zaangażowania też nie byłoby tego, tych wyników.
Młody i spragniony kolejnych sukcesów marzy o kolejnych wejściach na podium.
Złoty medal i tytuł mistrzowski w wyścigu sztafetowym cztery razy sto metrów stylem dowolnym chłopców wywalczyła drużyna M O S Dąbrowa Górnicza. trzy czterdzieści dziewięć osiemdziesiąt trzy to rezultat mistrzów Polski.
No to na pewno pojechanie na olimpiadę, powtórzenie, yy, powtórzenie, yy, powtórzenie właśnie wy-, wyników z tych mistrzostw Polski i no na pewno dążenie do celu, żeby być jak Michael Phelps.
Osiągnięcia sportowe Kacpra są dla rodziców powodem do wielkiej dumy i zachętą do dalszych działań w rozwoju sportowej kariery syna.
No jest to nie lada wyzwanie dla nas, dla nas, dla całej rodziny. Wszyscy jesteśmy podporządkowani życiem Kacpra. Yy, właściwie to oprócz mnie, męża, nawet młodszy brat czasami nawet cierpi, że brat jego trenuje pływanie, bo podporządkowujemy czas w ciągu, w ciągu tygodnia cały czas dla niego. Rano wstawanie, śniadania, owoce, yy, napoje, witaminy, yy, następnie odebrać go ze szkoły, yy, tak żeby on jak najkrócej czekał na nas, ponieważ kończąc już tak późno, bo w pół do szóstej, on musi yy, wrócić jak najszybciej do domu, zjeść drugi obiad, bo jeden jada w szkole, yy, odrobić lekcję i spać, bo rano trzeba wstać od szóstej rano. Yy, weekendy mamy zawody, yy, staramy się być na wszystkich <laughs> oczywiście, yy, bo yy, myślę, że Kacper też czeka na to, żebyśmy my na te zawody do niego przyjechali. Nagrywamy starty, potem sobie analizujemy w domu. Jak był młodszy, to analizowaliśmy, bo teraz to już jest na takim poziomie, że teraz tylko zbieramy plony. I ogólnie wszystko, cokolwiek się dzieje w naszym życiu, to planujemy z dużym wyprzedzeniem, wiedząc o tym, że Kacper ma inne plany i my musimy pod niego je ukierunkowywać.
Sukces jest efektem ciężkiej pracy, niejednokrotnie kosztem wielu rozrywek typowych dla współczesnego gimnazjalisty.
Dla przyjaciół zazwyczaj to weekend, bo w tygodniu nie mam za bardzo cza-, za bardzo czasu. No w weekend, sobota po treningu rannym gdzieś tam z kolegami na rowery, może gdzieś tam się spotkać na jak-, w jakimś parku czy tam na skateparku.
Oj, dumę.
Dumę i na pewno jeszcze raz dumę. Jak okazało się, czy jak zdobyli ten medal, to praktycznie wszyscy rodzice byliśmy tak dumni, tak szczęśliwi, że po prostu płakaliśmy ze szczęścia, bo od początku, kiedy zaczęły te dzieciaki pływać, słowo Mistrzostwa Polski było czymś takim bardzo odległym, czymś takim, co by wydawało się, że to jest nie do osiągnięcia. Wiemy, że dzieciaki, w ogóle rocznik Kacpra dwa tysiące jest bardzo mocnym rocznikiem i bardzo dużym. Zawody były obstawione, były to najbardziej zawody obstawione z ostatnich lat. Było trzysta osiemdziesięciu chłopców, ponad sześćset dzieci razem startowało na tych zawodach i chłopcy po prostu są tam tak wyrośnięci, tacy duzi, że Kacper przy nich to jest naprawdę niskiego wzrostu jak na razie. Także te osiągnięcia, które on teraz ma, to można powiedzieć, że on po prostu swoją walecznością, hartem pracy i zawziętością, bo on po prostu nie przykłada, wstając na słupku, nigdy nie bierze pod uwagę innego, innego wzorca czy innego scenariusza, że on po prostu wygra albo po prostu popłynie lepiej niż pływał. On po prostu patrzy na to, żeby mieć życiówkę, a wtedy same medale się zdobywa i zdobywają.
Mam nadzieję, że zostanę, bo w sumie to jest bardzo mi przyjazne miasto. Podoba mi się, nie ma, nie ma tutaj dużo tłoku, tak jak w jednych wielkich miastach. No, mam nadzieję, że tu zostanę, jakiś domek sobie <laughs> wybuduję, no to zostanę, bo nie, nie mam zamiaru jeździć do jakichś Katowic, gdzie jest dużo ludzi, bloki same, jakieś no, auta, wszędzie remonty, a tutaj przyjazne miasto, mili ludzie i no, dużo osób znanych.
Na pewno chcielibyśmy, żeby był zdrowy, żeby się dobrze rozwijał i żeby nam urósł. Jak nam urośnie i temperament jego i chęć walki wygra, to on y, myślę, że osiągnie wyniki i to duże w sporcie, jak tylko on będzie tego chciał. Na razie wiemy, że do pływania my go motywować do, naprawdę nie musimy. On wie, że pływanie to jest to, co on kocha i to, co chce robić i to, co mam nadzieję mu da w przyszłości wyniki.
Okazuje się, że mimo różnych utrudnień można osiągnąć sukces. Kacper Borkowski. Należy zapamiętać to nazwisko, bo za kilka lat może stać się ono powodem do dumy nie tylko dla rodziców, ale i wszystkich mieszkańców naszego miasta.